A witam w drugiej części moich gołąbków rozpłodowych. Tutaj właśnie chciałem pokazać też moje opale. To są młodziutkie para opali. Następna para opali. Wspaniałe gołąbeczki. Jak tutaj widać, tu mamy moje tygryski. Tu mamy następną parę moich opali. Pokażcie się malutko, pokażcie się. Tu mamy samiczkę z opali plus e, e, samczyka. Samczyk akurat został do kolegi. Tu mamy wiele lat, wiele lat moją parę e, dzieci złotej pary, moja mistrz słynna z moim tygrysem, złota para Robert Henkel. Wiele lotników właśnie z tej, z tej pary też gołąbek ze Szwecji wrócił. Z tych dalekich lotów ekstremalnych. Tu mamy następną parę moich e, opali, samczyk z, mo z mojej właśnie, z mojego Horemansa plus ta samiczka. No i pokaż się, pokaż się malutka, no. Jak tutaj widać, tu mamy następną opalę. Tu mamy też właśnie i samiczka, tu na dole jest z tych. Tu oczywiście mamy siony. Mamy samiczkę, mamy samczyka. A jeszcze nie wiem, czy któreś nie pokazałem. A tutaj pokazywałem. Następną parę opali. Tych opali mam ponad sto sztuk. Bardzo piękne. Młode powinni wychodzą. Nie zawsze wychodzą takie ładne. Jak tutaj widać. To jest super lotnik. Oczywiście moje pięknotki. Nationale i moja ta Barcelona trzy razy. To są gołębie naprawdę wybitne. Specjalnie złożyłem dla jednego młodego dla siebie, jednego dla kolegi, który właśnie idzie do Anglii. Nationale razy moja Kadet Faber razy Vandenabele. Tu też mamy siankę, samicę. To mamy właśnie tych moich opali. No i malutka już, już wychodzą. Oczywiście, no a tutaj pokazuję te moje właśnie opale. Są dwa młodziaczki wyszły. To prawda, no idźcie malutkie tam. Moje dwa maluszki, chodźcie. Widać, że będą dwa opale. Przepiękne.
Naprawdę wspaniałe gołębie, pięknej budowy. Właśnie e, już dwa gołębie wróciły z tych gołąbków właśnie z ekstremalnie dalekiego lotu. Robert Henkel, Polska. Mój telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Ktoś jest z zapytaniem. No i pokaż się następny. Chodź mój malutki. Przepiękna opala. Nie zawsze taki kolor wychodzi, jakbyśmy chcieli. Kilkanaście takich gołąbków powychodziło. Oczywiście, ale tutaj jest ciężko. Tu mamy ostatnie.